Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj zajmiemy się 27. testem na rangę mistrzowską. W tym teście chodzi o to, aby w ciągu 5 minut zdobyć 100 punktów. Rozlokowane na mapie są niebieskie i pomarańczowe kule, jak i niebiescy i pomarańczowi przeciwnicy. Te pomarańczowe dają nam 3 punkty. Te niebieskie dają nam 1 punkt, ale z każdą zdobytą kulą, zabitym przeciwnikiem zwiększa się ich poziom, jak i zwiększają się nasze otrzymywane obrażenia. I tu z pomocą przychodzi nam Inaros. Oczywiście mój jest również wyposażony w Arcan Grace, czyli Arkanum Łaski, który dodatkowo leczy mojego Inarosa, ponieważ ci przeciwnicy będą zadawać nam coraz więcej obrażeń. Ale jak widzicie, 9200 HP, czyli punktów życia, nie jest tak łatwym celem do zdobycia dla przeciwników. I taki tip tutaj dla was, bierzecie wszystkie kulki z mapy i nie będą już się wam pojawiały nowe, oddajcie je, czyli gdzieś tak w przedziale 50 punktów zwróćcie je i ruszajcie zdobyć nowe. Nie powinno wam to zająć naprawdę wiele czasu. Jakie jeszcze Warframe'y tutaj się przydadzą? Na pewno Zephyr ze swoją trzecią umiejętnością będzie tutaj bardzo dobra, Rhino ze swoją drugą umiejętnością. Jeżeli chodzi o bronię, to Ignis sprawuje się tutaj bardzo dobrze, jak i Zenit, widzicie, w tym przypadku one-shotuje przeciwników, czyli zabijam ich na jeden strzał. Przedział levelowy przeciwników zaczyna się od 25 plus to, co macie napisane po lewej, czyli poziom wrogów plus na przykład 8, 10, czyli ten level przeciwników, ten poziom będzie rósł, więc warto to skończyć jak najszybciej, jak najszybciej zebrać wszystkie kulki i oddać w połowie i zebrać drugą połowę. Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej, dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV, zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe. Razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.